Dziś środa, 23 sierpnia. Pola Gajowniczek, zapraszam do oglądania aktualności. Wybory do Sejmu i Senatu odbędą się za 53 dni. Kandydaci do Sejmu i Senatu już przedstawiali się wyborcom. Niedawno prezentował się niezależny kandydat do Senatu Marek Łagocki, a w tym tygodniu poznaliśmy kolejnych kandydatów. Jednym z nich jest Piotr Zientarski, obecny poseł na Sejm Rzeczypospolitej. Poprzednio wielokrotnie zasiadał w ławach Senatu. Piotr Zientarski pochodzi ze Szczecinka. Jest doktorem habilitowanym i profesorem uczelnianym prawa. W Koszalinie prowadzi kancelarię adwokacką. Kandyduje z list Koalicji Obywatelskiej z piątego miejsca. Kolejną kandydatką jest mieszkająca w Szczecinku Renata Rak, prywatnie żona burmistrza Daniela Raka. Renata Rak jest nauczycielką, obecnie pełni funkcję wicedyrektora w Zespole Szkół Technicznych w Szczecinku. Kampanię wyborczą zainaugurowała we wtorek. Jeżeli zasiądzie w ławach poselskich, zajmie się przede wszystkim prawami kobiet. Kandyduje z listy Koalicji Obywatelskiej z szóstego miejsca. Kolejnym kandydatem wywodzącym się ze Szczecinka, o którym wiemy, jest obecny poseł na Sejm Radosław Lubczyk. Radosław Lubczyk jest lekarzem dentystą. W Szczecinku prowadzi gabinet stomatologiczny. Kandyduje z list Koalicji Polskiej z pierwszego miejsca. Na budowie obwodnicy Szczecinka w ciągu drogi krajowej nr 20 wykonywany jest wiadukt nad linią kolejową Szczecinek-Piła oraz dolne przejście dla zwierząt. Trwają również prace drogowe. To inwestycja z rządowego programu budowy obwodnic. W ramach inwestycji powstanie jednojezdniowa droga klasy GP o długości około 4,5 km. W zakresie inwestycji wchodzi nowy węzeł drogowy na połączeniu z obwodnicą w ciągu S11. Oprócz wiaduktu nad linią kolejową powstaną też dwa ronda. W najbliższy piątek i sobotę fani muzyki metalowej będą mieli coś dla siebie. Na scenie pod wieżą Bismarcka zagości Materia Fest. Święto muzyki metalowej potrwa 2 dni. Trwa Szczecinecki Festiwal Saksofonowy. Tradycyjnie jego zwieńczeniem jest koncert finałowy na Placu Wolności. Koncert odbędzie się w sobotę o godzinie 12 na Placu Wolności. A Wojskowe Koło PTTK Wiarusy zaprasza na rowerowe pożegnanie wakacji. Zaprasza Bogdan Bereszyński.
Za nami spływ kajakowy, a ja zapraszam na kolejną cykliczną imprezę naszego koła PTTK Wiarusy. I tym razem na rajd rowerowy na pożegnanie wakacji. 27 sierpnia. O, to jest niedziela. Trasa bardzo malownicza, zbiórka na pętli komunikacji miejskiej przy ulicy Szczecińskiej, przy wiadukcie, stamtąd przez Świątki, Las Klasztorny, Jelenino, Zamęcie, brzegiem jeziora Przyjezierze, przez Przyjezierze, Jelonek, Leśniczówka Przełęk, fragmentem już nowo otwartego szlaku Borne Szczecinek, fragmentem tej ścieżki pojedziemy. A chcę powiedzieć, że w przyszłym roku zaliczymy całą ścieżkę z Łubowa do Szczecinka, no a potem w Dzikach będzie przerwa, no i z Dzików przez Turowo wrócimy. Trasa około 40 km. Tu nie ma jakichś ograniczeń. Zapisy w siedzibie koła PTTK Wiarusy, w Centrum Informacji Turystycznej Urzędu Miasta. Wpisowe 6 zł członkowie PTTK, 8 zł niezrzeszeni. W ramach tego również jest kiełbaska, są konkursy, są nagrody i na pewno zapewniam pogodę dużo ładniejszą niż aktualnie mamy w tej chwili. Tak więc to będzie nasza kolejna impreza, a o następnych powiadomię w terminie późniejszym.
Tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Po reklamach i materiałach promujących Pomorze Zachodnie dowiemy się, czym zajmowały się służby mundurowe w minionym tygodniu. Kolejną pozycją programu będą materiały wyborcze, a po nich cofniemy się w czasie w archiwizjach. Ostatnią pozycją naszego programu będzie magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. W piątek aktualności poprowadzi Krzysztof Janczurewicz. Do zobaczenia.